Hej, witajcie, jestem Margos Namikaze i dzisiaj zapraszam was na moje przemyślenia Kraina Lodu dwa. Słuchajcie, moi drodzy, Kraina Lodu dwa to super film, jednym słowem. Film, który chwycił mnie za serce, którego powstanie śledziłem jak tylko mogłem najlepiej. Co prawda, u mnie na kanale pojawił się tylko jeden materiał dotyczący tej produkcji. No ale nie chciałem za bardzo się wgłębiać w tę sprawę, bo gdy tylko się wgłębiałem, to poczułem, że mogę się zawieść. Także wolałem nie przedstawiać wam pewnych rzeczy, dopóki sam bym nie ogarnął tej produkcji całkowicie. Akurat tak się złożyło, że pojechałem do kina ze szkołą na Krainę Lodu dwa. No i tak kopnął mnie ten zaszczyt, że mogłem to obejrzeć. Byłem uradowany. No i dobra. Przyszła kolej. Kiedy zasiadłem, zacząłem to oglądać z zapartym tchem. Kraina Lodu dwa przedstawiała historię, ale nie byle jaką historię, bo już nie skupiało się jedynie na Elzie czy Annie i na odkrywaniu mocy, ponieważ moc Elzy rosła w siłę. Anna dorastała, ale jednocześnie cieszyła się chwilą. Olaf stawał się coraz to mądrzejszy i zaczął filozofować troszeczkę, ale przy tym pozostawał sobą. No a Kristoff stawał przy życiowym wyborze. No, przy trudnym życiowym wyborze. No tak. Ogólnie film zaczyna się tak, że król, nasz kochany król, opowiada historię pewnego zaklętego ras- lasu. I tak, jak mogliśmy się domyśleć, ta historia w dwójce potoczy się właśnie wokół tego zaklętego lasu. Okazuje się, że on był w tym zakazanym, zaczarowanym lesie i to przez pewną bijatykę duchy się rozgniewały, no i zabroniły każdemu wejść.
No. Ponadto Elza po dłuższym czasie zaczyna słyszeć głosy. Głosy, które nie dawają jej spokoju. Ona je tylko słyszy, a nikt inny kompletnie nie. I co sprawiło, że po prostu już nie mogła wytrzymać. Nie mogła wytrzymać tak bardzo, że obudziła duchy tej całej zaklętej puszczy, a one odpędziły wszystkich z królestwa. Postanowiła wraz ze swoją grupką przyjaciół, no, wyruszyć w podróż, jak to było trzeba. I czego się mogłem spodziewać, ale się kompletnie nie spodziewałem, to to, że bardziej postawię na animację. Postawili na animację i animacja była naprawdę mega odlotowa. Pokazali też w ciekawy sposób historię. Historię rodziców Anny i Elzy, jak się tak naprawdę poznali. Okazuje się, że matka nie była tak naprawdę z Arendelle, ona była z pewnego plemienia, które zamieszkiwało te lasy. No i tak dalej, i tak dalej. No tak naprawdę podczas tej bitwy, o której wam już wcześniej mówiłem, oni się poznali. No dobra, ale co to ma później wspólnego dalej? Tak. Słuchajcie uważnie. Pamiętacie może okręt, który zatonął? On jakimś dziwnym trafem pojawi się. I słuchajcie, mówicie wielokrotnie, że oni mogą żyć, że tak dalej, że tak dalej. Były takie teorie, że na pewno żyją, że to, że tamto, że to są rodziny, rodzice Tarzana i tak dalej. Ale twórcy wielokrotnie nas wszystkich trollowali. Nie dość, że mówiono, że prawdopodobnie płynęli na ślub, to tak naprawdę nie płynęli. I co nas może łączyć z tym wszystkim? Po prostu za każdym razem, kiedy dostawaliśmy jakiś zwiastun, snuliśmy teorię. Większość z tego zwiastunu pojawiła się, ale najważniejsze fragmenty, jakie mogły, jakie nas urzekły albo ciekawiły w zwiastunie czasem, to nie pojawiły się. Tak. Nie było na przykład momentu, kiedy dziewczynka wchodzi do Arendelle z Reniferem i innych tego typu rzeczy. Najważniejszym osobnikiem, najważniejszą postacią w całym tym filmie nie była Anna, nie byli rodzice, a ogólnie natura i Olaf. Olaf był jakby główną postacią, jakby miał pierwsze skrzypce, kierował tym wszystkim. Naprowadzał naszych bohaterów na coś i wydawał się mądrzejszy od całej reszty. No, Krzysztof jak to Krzysztof właśnie stawał przed trudnym, bardzo trudnym wyborem. Nie mieliśmy tu takiego złego złoczyńcy, jakby się mogło spodziewać. Nie, po prostu była historia. I co się później okazało w trakcie tej naszej podróży, to jedynym takim zadaniem dla tego filmu było odkrycie całej prawdy. Las wezwał Elsę tylko po to, żeby odkryła prawdę i no co? Twórcy potrafią nas zaskoczyć i co mnie naprawdę zaskoczyło, to to, że piosenki, które chwytały mnie za serce, a mówię poważnie, piosenki były epickie. Chwytały tak za serce, że chciało mi się płakać, ale ostatecznie się nie rozpłakałem. Dopiero przy jednej, ale to była taka okoliczność, że musiałem się rozpłakać. Ale nie mogę wam tego powiedzieć, dopóki sami nie obejrzycie. W ogóle za każdym razem, kiedy słucham teraz sobie na YouTubie tych piosenek, troszeczkę łezka czasem poleci, albo przypomną mi się te fragmenty tego filmu. Tak, historia przedstawiona w tym filmie jest naprawdę spoko, choć bardziej zauważyłem, że przykładali się bardziej właśnie do samej animacji. Aktorzy przyłożyli się jak tylko mogli przy naszym dubbingu, no a szczególnie nasz kochany Olafek. No. Jak oceniam tę produkcję? siedem na dziesięć. Jak obejrzycie Krainę Lodu dwa, to może zrozumiecie, dlaczego dałem taką ocenę. A może wy macie inną? Dajcie mi znać w komentarzu. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję wam za oglądanie, zostawcie suba, lajka, komentarz, wyślijcie mi e-maila, wpadnijcie na moją grupę Discordową oraz na mój drugi kanał. Linki wszystkie macie w opisie. Dajcie mi znać w komentarzu, czy byliście już na Frozen dwa i czy Wam się on podobał? Czy wręcz przeciwnie? Czy według was były wszystkie sceny ze zwiastunów? Czy może jednak nie? No, trzymajcie się. Cześć.